Bye! Cześć, siemanko, z tej strony Grzana z kanału Fan Quad. Dzisiaj nagrywam kolejnego vloga. Tak jak w tytule, e, quad do pięciu tysięcy, do około pięciu tysięcy złotych. E, w tym przypadku przedstawiam Wam S M C e, Barossę. E, jest to quad produkcji tajwańskiej, e, natomiast firma S M C powstała w Niemczech, jest to Standard Motor Company mm, i tam na jej zlecenie są produkowane różne skutery czy też quady. Co ciekawe odnośnie tego quada, słuchajcie, e, całej tej konstrukcji, która jest naprawdę wytrzymała i bardzo, bardzo świetnie się sprawdza. E, silnik jest dwucylindrowy o pojemności dwieście trzydzieści cztery centymetrów sześciennych, zrobiony na licencji Hondy i tutaj jest to wierna kopia silnika Hondy. Tak więc same silniki są tutaj naprawdę bardzo wytrzymałe, również bardzo proste konstrukcyjnie w budowie, ponieważ zobaczcie, one tutaj mają, są chłodzone powietrzem, ich cylindry są żeberkowe, a dodatkowo mają jeszcze chłodnicę oleju dołożone, tak więc tutaj to, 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 to całe chłodzenie się sprawdza w tym kładzie, ciężko jest go przegrzać. Słuchajcie, to lecimy. Pierwsze metry są już za mną. Powiem wam, że muszę trochę przyzwyczaić, bo dawno nie jeździłem już na skrzyni manualnej. Powiem wam tak, quad rozmiarowo przypomina mi Yamaszkę Blastera. To będzie jakaś taka mniej więcej ta wielkość. Ja mam metr siedemdziesiąt dziewięć wzrostu, metr siedemdziesiąt osiem w tej granicy. Tak więc czuję, że quad mógłby być delikatnie większy. Natomiast nie jest to jakiś taki duży dyskomfort jazdy. Nie, siedzi się nim fajnie. No i powiem wam, że bardzo fajny również jest ten silnik. Ten silnik jest naprawdę bardzo elastyczną jednostką. I tutaj, jeżeli mamy na niskich obrotach go otrzymamy, czy gdzieś tam za, za wysoki bieg mamy zapięty, to i tak ciężko doprowadzić do tego, żeby ten silnik nam zgasł. Wystarczy dać trochę gazu, a on jeszcze nam fajnie się zbiera. Bardzo płynnie oddaje tą moc. O, zjechaliśmy trochę z drogi.
I znaleźliśmy jakiś tutaj taki fajny wąwozik, tak zobaczymy, jak ten kładzik sobie również radzi w trialu. Bo powiem wam, że na najwcześniejszych przejazdach wychodziło mu to całkiem sprytnie. O, to będzie zjazd. No wszystko właśnie dzięki temu silnikowi, tej jego zgrabności. No, trzeba się odchylić, żeby nie zlecieć w dół. Jest dobrze. Tutaj bardziej stromo. O, powoli, powoli, powoli. Okej. Pięknie. Pięknie, pięknie. No i tu słuchajcie, moment obrotowy na tym silniku jest moim zdaniem zdumiewający. Kłody pokonane. Teraz ciężki temat, podjazd. I ogień, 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 ogień. Nie odpuszczać, nie odpuszczać. Poszedł, su, kurczę. Rewelacja. Powiem ci, że bomba ogólnie rzecz biorąc, nie? Lekki, krótki, super, niezbyt szeroki, optymalny taki, nie? Tu już trochę gorąco mi się zrobiło, bo się bałem, że jednak mnie ściągnie trochę, nie? Wiesz, GoPro tego nie odda, tu rzeczywiście jest spora różnica, spory kąt jest. No jednak powiem ci, że trzyma się fajnie, nie? Ale waga jego, waga, no waga i te dwa cylindry, to jest coś niesamowitego, nie? Wow, wow, uwaga! Uważaj!
O, ja pierdolę.
Nic ci nie jest, Artur?
Co?
Nic ci nie jest? Daj go post...
Wyślizłem się z podnóżków.
Aha!
Kurwa, mokre, nie?
Daj go na drugą stronę, szybko się nie paliwo leje. Nic mu nie będzie.
Uuu, plastik trochę zarobił.
No.
Kierownica.
Jakby stał w...
Spadły mi nogi z podnóżków i się spierdoliłem składa.
No. No, całe szczęście nic się nie stało. Tobie.
Bywa i tak.
No. Życie. Życie! Nie pierwszy raz, nie ostatni. Dobrze. Idzie, dawaj, dawaj!
No i tu płata złapał i go ściągło, nie?
Ta.
Ale... Powiem ci, że, że jakieś krzaki mi napadły. O, masakra. Uważaj, się nie strzeliłem. Czekaj, zaprę się nogą. Myk. O kurde. Ja pierdolę. Korzeń.
Ładnie ladło.
Kurde, dobrze, że felgi nie, sk- nie skrzywiłem.
Co?
Dobrze, że felgi nie skrzywiłem.
To tak.
Co ty, za twardy. Ja. Jeszcze tak ładnie szedłem. Dobra.
Ale kurwa, zobacz, nie, nie pomyślałbym, że to taki twardy korzeń.
No kurczę, mnie też zaskoczył. A tylko ciekawe, teraz pęd straciłem. Dobra, dobra, idzie, idzie. O, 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 o. No ale co z tego, co dalej, ty? Trzeba na chwilę stąd wyjechać. No idzie ładnie. Oj, kurczę. Nie mam gogli. A, a dobrze, dobrze, ładnie, ładnie. Poszedł. Pod góreczkę. Tutaj będzie zjazd. A ten zjazd, ja wam powiem, że... Kurczę, się dobrze ustawić. A trochę... O kurde, źle się ustawiłem. O, fuh, ciul. A! O kurde! Dobra, ogień. Nie! Dobra, tak się zatrzymać, żebym później, okej, mógł w miarę ruszyć dalej. Ale pamiętajcie też ważną rzeczą. Chciałem troszeczkę wyżej stanąć, żeby później z pędu znowu ruszyć z powrotem. O kurczę, to się wąsko robi. No jak na ośkę to poszaleliśmy. Ja zajdę na dół. A powiem ci tutaj stromo, bo no tutaj to jak zjechałem, to powiem ci, że była masakra. O, a wysoko jest. I ogień, ogień. O, ładnie. Dobrze, ty, ładnie tam poszedłeś właśnie. Bardzo wysoko, nie?
Uuu! Właśnie tak jak takim wąwozem się jeździ. Ja już jechałem pierwszy, miałem łatwiej, bo nie miałem jeszcze zerwanych liści. Natomiast trzeba starać się jak najbardziej gdzieś szukać przejazdu po tych ściankach. Wiadomo, że na dole jest najwięcej bagna, błota. Na dole ciężko jest jechać, a jednak gdzieś po tych ściankach ta trakcja zostanie tylko trochę złapana. Powiem wam, że quad idzie bardzo, bardzo fajnie. Daje radę. I to napęd tylko na tył. Jak tam, Artur? Pomóc ci go przerzucić?
Nie, dobra, już chyba jest.
Dobrze, idzie ładnie. Dawaj, dawaj, nie odpuszczaj! Ale much. Dobrze. Ja tam wjechałem, powiem ci tak, bo wjechałem, tam są drzewka. Ale ten będzie lepszy wyjazd. Początek wąwozu. Dobrze. Ładnie. Nie, nie, opuszczę go trochę na dół. Cyk i tamtędy podjadę.
A bo tam jest taki fajny łagodny wyjazd. No proszę ciebie jak stoi.
No widzę, rzeczywiście nowy. Ciekawe, czy tam w lewo albo w prawo, czy pójdzie, a może?
W lewo tam pójdzie.
Ta?
Tu jest fajne, dawaj dupę.
A czekaj. Uważaj, wcisnąłem sprzęgło. Dobra, dobra. Czekaj. Czekaj, zaraz zobaczymy, czy może jakoś pójdzie. Na bajerze się obrócić.
Oj. O! Wsteczny! Elektryczny, nie!
Mechaniczny.
Bio, bioniczny!
Nie. Bioniczny. Bioniczny, kurwa.
O, o, o. O kurczę! Ah. Shit. Powiem ci, Artur, tam jest lipa, tyle drzew. Ja już go tutaj zaraz zjadę. Kurde, kiwa. Ah. Dobrze, że go nie urwałem. Jeżeli ktoś się w ogóle zastanawia, czy chce kupić quada, to bardzo fajna sprawa jest, jako pierwszą taką maszynę sobie coś takiego sprawić. Albo jak ktoś jeszcze nie wie, czy chce kupić quada, to może ciebie na wypożyczalnię przyjechać. I się przejechać, i się przetestować samemu. Dokładnie. Link do Artura wypożyczalni będzie w opisie pod filmem. Także zapraszamy, można sobie pojeździć. Też masz fajny tor.
Tak jak widać, sprzęt daje radę. <laughs>
Sprzęt daje radę, no. No ale powiem ci, ten tor też u ciebie jest fajny, bo on jest... Właśnie to jest to, to jest wypożyczalnia, to się trzeba o tym powiedzieć, to jest wypożyczalnia z własnym torem.
Tak.
Czyli jest to teren zamknięty, bezpieczny i fajny techniczny. No można się układem fajnie wyszaleć, a nawet jak ktoś jeździ już quadem, ma swojego quada, to warto się tutaj dogadać, przyjechać i nawet potrenować tak naprawdę techniczną jazdę. Rzeczywiście też będzie, będzie na pewno odcinek z tamtego miejsca, tylko poczekam, aż będzie trochę bardziej sucho, bo teraz tam jest rzeczywiście hardcore, jest ostro. <laughs> To co, lecimy dalej?
Lecimy dalej.
Podsumowywując dzisiejszy odcinek, muszę powiedzieć, że zakup takiego quada jest bardzo rozsądną opcją, ponieważ w kwocie no, za około te pięć tysięcy złotych można kupić już quada tutaj w bardzo dobrym stanie technicznym, z homologacją, Do tego dostajemy silnik dwucylindrowy, który bardzo fajnie, ładnie pracuje. Jest to sprawdzona jednostka Hondy. Skrzynia biegów manualna, cztero- lub pięciobiegowa. Co ciekawe, z biegiem wstecznym jeszcze, ponieważ te quady posiadają bieg wsteczny. Konstrukcja ramy, jak i zawieszenia jest bardzo trwała. Mamy również kalamitki na przednim zawieszeniu. Tak więc tutaj, dbając odpowiednio o smarowanie, sami możemy sobie jeszcze wydłużyć życie tych tulejek w zawieszeniu. Ogólnie rzecz biorąc, bym powiedział, że quad naprawdę spełnił moje takie oczekiwania. To, co ja bym chciał tak naprawdę uzyskać, też teren, w którym jeździliśmy, może nie był jakiś super trudny, natomiast myślę, że optymalny co do takiego sprzętu, ponieważ po, po drodze żwirowej czy szutrowej pojedzie tak naprawdę każdy quad. A w takich warunkach już nie każdy by się sprawdził, który można by kupić w takiej samej lub podobnej cenie. A znowu wjechać gdzieś w jakieś potężne bagno, no też nie było sensu, ponieważ to nie jest quad stworzony do, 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 do takiego topienia. Jednak myślę, że jest to za rzeczywiście bardzo fajna, taka uniwersalna maszyna, którą w razie potrzeby pociągniemy jakąś niezbyt dużą przyczepkę od siebie z działki, a jak będzie, a jak będziemy chcieli, to i można pojechać do lasu czy gdzieś indziej na jakąś małą wyprawę i się świetnie nim bawić. Tak więc dzięki bardzo za oglądanie i do następnego.
Czekaj!
Na razie, cześć.
Czekaj! Nie mogę tego korzenia, dobra, kij. Na korzenia jak leci.